Hej, witam Was w nowym filmie. Jeszcze tak nie do końca wiem, jak w tym mieszkaniu sobie ustawić kadr, żeby było fajnie. Ostatnio nagrywałam na łóżku, ale dzisiaj chciałam spróbować czegoś innego. Zobaczymy, jak mi się to będzie podobało przy montażu. Tym razem usiadłam sobie tutaj koło komody i przychodzę do Was z filmem, o który już kiedyś mnie prosiliście, ale z okazji, że jest aktualizacja iOS-a i w końcu uporządkowałam sobie ten ekran początkowy, to stwierdziłam, że jestem gotowa, żeby Wam taki film właśnie nagrać. Mam tutaj mój nowy telefon. Moim starym telefonem nagrywam ten film. Mam nadzieję, że jakość jest w miarę w porządku. Niestety nie miałam innej opcji, moja lustrzanka się, tak jak wiecie, zepsuła i już nią nie nagrywam. Więc kurczę, nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że pokażę Wam najpierw, jak wyglądał mój ekran początkowy wcześniej. Nie był zbyt ładny, nieuporządkowany i szczerze mówiąc nie zależało mi na tym, żeby go porządkować, ale cieszę się teraz, że właśnie to zrobiłam, że zdecydowałam się to zrobić, bo dużo ładniej to wygląda. No i pokażę Wam, jak to wygląda teraz. Zmieniłam tapetę, chyba jak Wam nagrywałam przebitki, to jeszcze miałam starą. Tutaj muszę Touch ID, Face ID podać i tak wygląda mój telefon teraz. Na pewno jest taki bardziej przejrzysty. Powiem Wam co i jak oraz pokażę, jakie mam aplikacje. Wiem, że moje paznokcie wymagają <laughs> wizyty u kosmetyczki, ale już się umówiłam, więc nie zwracajmy na to uwagi. I teraz tak, no tutaj na pierwszej stronie, może tak się przesunę i tutaj będę Wam wyświetlać mój ekran po prostu tak, jak to wygląda teraz. No i tak, tutaj właśnie, jak możecie zobaczyć, są tutaj zdjęcia. Do wstawienia tych zdjęć na ekran początkowy miałam kilka aplikacji, ostatecznie zdecydowałam się na tą właśnie. Tutaj możemy zrobić takie małe widgety, średnie, takie podłużne oraz duże na prawie cały ekran. Ja tych dużych akurat nie używam, ale jak możecie zobaczyć, mam tutaj 6 małych i 5 takich średnich. Tą aplikację Wam polecam. Miałam 3 różne i ta jest najfajniejsza, najbardziej przejrzysta, najłatwiejsza dla mnie właśnie w obsłudze. Widziałam ją też u Julii Kobus i ze względu na jej polecenie sobie właśnie zainstalowałam. Obejrzałam jej filmik na YouTubie, jak robiła swojego iPhone'a i właśnie się zainspirowałam. Więc tak, ja nie chciałam żadnych takich widgetów jakichś pogodowych, czy na przykład kalendarza. Pogodę mam tutaj z boku po wysunięciu oraz czas przed ekranem, a tutaj na pierwszej stronie mam właśnie zdjęcie z nad jeziorka z moimi koleżankami. Ja powiem Wam, że robiłam to tak dość na szybko w trakcie rocha drzemki. Chciałam sobie to uporządkować. Zajęło mi to koło godzinki, myślę.
Ale też nie przejrzałam całej galerii, tylko jakieś tam zdjęcia z Instagrama głównie wybrałam, bo było mi po prostu w ten sposób łatwiej niż szukać po całej galerii zdjęć, które by mi pasowały kolorystycznie. No i właśnie tak kolorystycznie sobie ten telefon ustawiłam, również u Julii Kobus to podpatrzyłam. I tutaj mamy takie zielone i czarne ikonki, które przeważnie używam. To są często używane przeze mnie aplikacje, więc mam je tutaj właśnie na pierwszej stronie, no i pasowały też do siebie kolorystycznie. Starbucksa używam za każdym razem, jak gdzieś wychodzę, tak samo Spotify'a używam prawie cały dzień. Uber też często mi się przydaje, jak wracam skądś, lub Bolt czy Lime. Zegar, ustawienia i aparat to wiadomo, że też są raczej często używane aplikacje, plus właśnie ten stan baterii mogę sobie zobaczyć tutaj iPhone'a oraz innych urządzeń. To jest nowość, która właśnie weszła również z tą aktualizacją. I jak możecie zobaczyć, mam te dwa zdjęcia, jedno średnie właśnie z nadjeziorka, a jedno nowe, ostatnio wstawiłam je na mój Instagram i jest to zdjęcie z Gdańska z Rożkiem. Tutaj na dole mam też telefon, wiadomości i Snapchata, bo Snapchat mi nigdzie kolorystycznie nie pasował. I teraz przechodzimy do takich błękitnych aplikacji. No jest tutaj też Instagram i Canva, w której robię miniaturki. Co prawda na telefonie raczej z tej aplikacji nie korzystam, ale pasowała mi kolorystycznie, więc stwierdziłam, że nie będę jej usuwać. No i tutaj, jak możecie zobaczyć, mam aplikacje związane z Oriflame, następnie Vinted, z którego korzystam bardzo często. Przepraszam, jeśli z opóźnieniem odpisuję, ale tak jak widzicie, mam 98 powiadomień na Vinted, czyli dość dużo. Obok jest również OLX, z którego raczej nie korzystam, ale kolorystycznie pasował. I również tak tematycznie, bo chciałam też tematycznie w miarę tę aplikację ustawić. Następnie jest Instagram i trzy aplikacje, które używam do obróbki zdjęć na Instagramie, czyli Canva, Lightroom oraz Photoshop. Później możecie zobaczyć zdjęcie z koncertu Travisa Scotta. Pasowało mi również kolorystycznie, jest to też zdjęcie z mojego Instagrama. I tutaj przechodząc niżej mamy App Store, Safari, Messengera i Facebooka, czyli również bardzo często przeze mnie używane aplikacje, które są w odcieniach niebieskiego i obok Rosiu w swojej niebieskiej pościeli, bo też chciałam, żeby kolorystycznie właśnie pasowało. No i następna strona, na następnej stronie mamy cztery takie czarno-białe aplikacje oraz takie właśnie zdjęcia w takich kolorach bieli oraz pomarańczy. I tutaj też takie właśnie pomarańczowe aplikacje. Na górze mamy VidCatsa, Empik, Less, czyli aplikacja podobna do Vinted, i Shein. Z Less skorzystam czasem, jak jakiś youtuber robi swoją wyprzedaż, ponieważ myślę, że tak jak mogliście zauważyć, często na YouTubie się pojawiają reklamy Less i właśnie wtedy z tej aplikacji korzystam. Tutaj jest zdjęcie z majówki z tamtego roku, takiego małego rożka, który trzyma mnie za palec, oraz mały Rosiu z naszej wspólnej sesji zdjęciowej. I obok mamy również takie aplikacje Związane właśnie z paczkami, z zakupami, czyli AliExpress, InPost, Pyszne.pl i mBank, bo też pasował kolorystycznie i jest w miarę powiązany, a niżej zdjęcie z mojego ogródka, takiego drzewka z białymi kwiatkami, również pasowało kolorystycznie, więc takie wybrałam. I ostatnia strona, na której jest największy miszmasz. Są tutaj różne kolory, ale myślę, że też w miarę to jakoś uporządkowałam. Możecie zobaczyć na górze rożka, zdjęcie z Gdańska, a obok Gmail, zdrowie, Medicover i zdjęcia, czyli takie bardzo często używane przeze mnie aplikacje, które mi nigdzie indziej nie pasowały. Poniżej jest również widget z chmurkami, z zachodem słońca i TikTok, Netflix, YouTube i YouTube Studio, czyli takie filmowe, powiedzmy, aplikacje oraz aplikacje związane z podróżami, czyli Google Maps, Skycash, Happy Cow i Jak Dojadę. To byłoby na tyle z aplikacji, które mam już tak na pulpicie, ale mam również inne aplikacje, które znajdują się w bibliotece, natomiast myślę, że najpierw opowiem Wam o tych, które znajdują się tutaj na pulpicie. Myślę, że większość jest Wam znana, ale opowiem też o tych, których może nie znacie. Na początku jest Starbucks. W Starbucksie po prostu kupuję kawę. Tutaj Wam nie będę pokazać, nie będę Wam pokazywać mojej karty, mam na niej co prawda tylko 2,10, no ale wolałabym raczej, żeby nikt z niej nie korzystał, jeśli ją doładuję. Więc tak, tutaj można zobaczyć historię swoich transakcji. Można zbierać gwiazdki i za 80 gwiazdek mamy darmową kawę. Jak możecie zobaczyć, ja mam złoty status, bo jestem tak często w Starbucksie, że zdążyłam już go uzbierać. No i jest to moim zdaniem przydatna aplikacja dla użytkowników właśnie Starbucksa, dla osób, które często tam chodzą. Obok mamy Spotify'a, myślę, że Spotify'a nikomu nie muszę przedstawiać. <laughs> Tutaj możecie zobaczyć, że ostatnio słucham Lil Peepa, ale jest to związane z tym, że mój tatuażysta taką muzykę puszcza w studiu i bardzo mi jakby się dobrze kojarzy, nie wiem, jakoś tak właśnie po tatuażu lubię sobie posłuchać. I następnie jest Bolt i Lime, czyli aplikacje, które służą do poruszania się po mieście. Z Bolta raczej korzystam, jeśli chodzi o hulajnogi, tak samo jak z Lime'a, bo szczerze mówiąc wracać do domu wolę jakoś Uberem, który również znajduje się właśnie obok. Tutaj mamy też zegar, aparat i ustawienia. Myślę, że tych aplikacji nikomu przedstawiać nie muszę. No i następna strona, tutaj mamy, tak jak mówiłam, aplikację Oriflame. Pierwsza to jest aplikacja, w której mamy obecny katalog, różne promocje. Mogę sobie tutaj sprawdzać ceny. Jak wystawiam coś na Vinted, to również często wstawiam screeny właśnie cen tutaj z tej aplikacji, żeby było wiadomo, ile coś kosztuje, bo ja przeważnie na Vinted mam dużo taniej te kosmetyki. Następnie jest też biznesowa aplikacja Oriflame, która pokazuje mi ile zostało do końca katalogu, ile punktów zebrałam w mojej grupie i różne takie rzeczy. Tam mamy też kontakty do wszystkich osób, które w mojej grupie są. Następnie Vinted. Na Vinted myślę, że też każdy kiedyś w swoim życiu był, ale pokażę Wam tak na szybko moje Vinted. I jak możecie zobaczyć, ja mam właśnie dużo kosmetyków, tutaj też jakieś ubrania moich koleżanek, ponownie kosmetyki i dalej są już moje ciuchy, ciuchy Rożka, czasami też jakiś sprzęt jeździecki. No i kolejna aplikacja to OLX. OLX-a myślę, że też nie muszę przedstawiać, jest to coś podobnego do Vinted. No i później jest mój Instagram. Tutaj możecie zobaczyć tatuaże, Trzaskowski <laughs> i inne ciekawe <laughs> rzeczy lub mniej ciekawe. Jeśli chcecie zobaczyć, kogo ja obserwuję na Instagramie, to wystarczy wejść tutaj na moim profilu w napis obserwowani i tam sobie sprawdzicie, co na Instagramie oglądam. Następnie właśnie aplikacja, w której robię miniaturki, tak jak Wam mówiłam. Natomiast ja jej używam raczej na komputerze, ale wiem, że są osoby, które pytają, w jakiej aplikacji robię miniaturki, więc jest to właśnie ta. Później Lightroom. W Lightroomie przeważnie przerabiam zdjęcia na Instagram. O, na przykład to zdjęcie z Natural Mojo. Tutaj możecie zobaczyć przed, jak wyglądało i po obróbce. Staram się, żeby mój Instagram jakoś tak w miarę kolorystycznie do siebie pasował, więc tak też te zdjęcia przerabiam. Następna aplikacja to Photoshop. Czasami coś tutaj właśnie przerabiam. Na przykład tu jest projekt mojego tatuażu. Mój tatuażysta wysłał swój projekt. Ja go sobie przerobiłam w Photoshopie troszkę tak, jak chciałabym, żeby wyglądał i podesłałam mu jakieś tam drobne zmiany. Używam też tej aplikacji czasami, jak chcę jakiegoś pryszcza usunąć albo coś podobnego, też związane jest to z Instagramem. Następnie App Store, to myślę, że też każdy tą aplikację zna, bo to jest po prostu sklep z aplikacjami. Obok Safari, czyli taka aplikacja, w której się przegląda internet. Ja pamiętam, że jak dostałam pierwszego iPhone'a, to nie wiedziałam, o co chodzi, no bo taki kompas, myślałam, że właśnie to jest aplikacja jakaś z kompasem i nie mogłam znaleźć przeglądarki internetowej, a okazało się, że Safari to przeglądarka internetowa, <laughs> więc tak. Następnie Messenger Facebook, myślę, że też wszyscy znają, oraz zdjęcie Rożka, również z mojego Instagrama. No i później tak, VidCat, czyli też sklep internetowy. Tutaj w sumie jakichś zakupów częstych nie robię, ale aplikację mam, ponieważ z aplikacją jest minus 10%. Następnie Empik, w którym zdarza mi się robić zakupy, tak jak możecie również zobaczyć na moim Instagramie, czasami Wam wrzucam, że coś kupuję w Empiku. Less to takie drugie Vinted. Shein to również sklep, tylko że taki chiński. Ja sobie tą aplikację pobrałam, ponieważ ostatnio mi się kilka rzeczy w Shein podobało. Zastanawiałam się, czy sobie ich nie zamówić, jeszcze się waham, ale myślę, że jak zrobię tam zakupy, to zrobię Wam film na YouTubie, ponieważ chciałabym z Wami ocenić jakość tych rzeczy, tak jak kiedyś robiliśmy ze sklepem Kiedyś było tak, że jakiś sklep wysłał mi właśnie takie chińskie ciuchy i razem z Wami je otwierałam. Możecie zobaczyć tutaj w rogu wyświetli się właśnie ten film. Było to już dość dawno temu, ale pamiętam, że miał on dość dużo wyświetleń i zrobił dość dużą kontrowersję. Tutaj możecie zobaczyć właśnie te dwa zdjęcia oraz następnie AliExpress, czyli też powiedzmy, że sklep internetowy, takie chińskie Allegro. Obok InPost, w którym mogę sobie śledzić przesyłki. Jak możecie zobaczyć tutaj jakaś przesyłka już do mnie idzie. Obok jest pyszne.pl, czyli aplikacja, w której zamawiam jedzenie. Nie zdarza mi się to jakoś często, ale czasami się przydaje. Oraz mBank, w którym mogę sprawdzić na przykład mój stan konta. Poniżej, tak jak Wam mówiłam już wcześniej, zdjęcie z mojego ogrodu. No i ostatnia karta, Gmail. Gmaila też nie muszę chyba nikomu przedstawiać. Tutaj właśnie odbieram, odpisuję na maile, jak widzicie, mam też ich dość dużo. Obok zdrowie. Fajne jest w aplikacji zdrowie to, że możemy teraz śledzić cykl i ja właśnie zamiast kalendarzyka, jaki wcześniej używałam, używam do tego właśnie tej aplikacji, która przewiduje mi tutaj właśnie początek miesiączki. Mogę zapisywać również jakieś inne objawy. Dalej mamy Medicover, do którego nie jestem zalogowana, ale <laughs> mam pakiet Medicover, więc aplikację również posiadam, żeby czasem się umówić do lekarza. Obok zdjęcia w galerii mam naprawdę bardzo, bardzo dużo zdjęć, jak możecie zobaczyć 10-11 tysięcy. I poniżej TikTok. TikToka raczej też przedstawiać nie muszę. Netflixa myślę, że również. Na Netflixie też nie jestem <laughs> zalogowana, bo nie pamiętam hasła, ale za Netflixa płacę i oglądam przeważnie na telewizorze, bo na telewizorze jestem zalogowana. Muszę kiedyś to hasło odzyskać, ale jakoś, nie wiem, nie śpieszy mi się, na telefonie rzadko używam Netflixa. Obok jest YouTube, na którym też myślę, że część z Was kiedykolwiek była. Myślę, że YouTube'a również przedstawiać Wam nie muszę. I obok YouTube Studio, czyli aplikacja, w której mogę śledzić jakieś tam postępy moich filmów. Mogę też właśnie tutaj te filmy wrzucać, mogę sprawdzać statystyki ostatnich filmów. Następnie Google Maps, również myślę, że wszystkim znana aplikacja, oraz Skycash. Skycash służy mi przeważnie do kupowania biletów w tramwajach, pociągach czy autobusach. Mamy tutaj również bilety na PKP Intercity, na samolot, do kina. Tu jest naprawdę wszystko i bardzo też Wam tą aplikację polecam. Można również płacić nią za parking, co jest dla mnie super ułatwieniem. Jak gdzieś jeżdżę z rodzicami, to przeważnie tej aplikacji używam. Później Happy Cow. Myślę, że to nie jest aż tak znana aplikacja, a jest też bardzo fajna. Co prawda ona tam coś kosztuje, ale generalnie jest to aplikacja, w której możemy sprawdzać wegetariańskie, wegańskie knajpy w okolicy. Jeśli jestem na przykład gdzieś za granicą, to wpisuję tutaj właśnie, czy chcę znaleźć kuchnię wegetariańską, wegańską, czy może też restaurację, w której po prostu są opcje wegetariańskie.
ale również inne. I tutaj wyskakują mi najbliższe, najfajniejsze. Można właśnie dodawać swoje opinie i często z tej aplikacji korzystam. Oraz Jak dojadę, czyli aplikacja, w której sprawdzam sobie połączenia autobusowe, na przykład jadąc do Gdańska. Poza tymi aplikacjami mam też takie, które nie znajdują się na ekranie początkowym. Jest to na przykład Pinterest, który po prostu mi jakoś nigdzie nie pasował, rzadko z niego korzystam. Czasami sobie oglądam jakieś tatuażowe inspiracje, ale generalnie jest to aplikacja, której używam rzadko, więc nie mam jej na pulpicie. Jak również na przykład FaceTime. W FaceTime'a raczej też nie wchodzę przez aplikację, tylko po prostu przez aplikację telefonu, więc również nie mam tej aplikacji na moim ekranie początkowym. Znajduje się tutaj również Snapseed, czyli po prostu aplikacja do przerabiania zdjęć, którą używam zamiennie z Photoshopem. Bardzo Wam polecam, jest to Google'owa aplikacja, łatwa w obsłudze i tak jak mówię, jest całkiem fajna. Taką aplikacją jest również Dysk Google, notatki, pliki czy kalendarz. I mam też tutaj schowany, uwaga, lokalizator, miarkę, dyktafon, kalkulator, kompas oraz wallet, czyli aplikację, w której mam moją kartę bankomatową. Ze względu na to, że również nie wchodzę przez wallet, żeby zapłacić, tylko klikam dwa razy przycisk boczny, a tych aplikacji takich jak miarka, dyktafon, kalkulator czy kompas po prostu rzadko używam. Ostatnią aplikacją, która jest tutaj schowana, to Logo, czyli również aplikacja do trójmiejskich hulajnóg, której używam bardzo rzadko, ponieważ tam trzeba doładować konto, ale że mam jakieś tam pieniążki, to sobie tą aplikację zostawiłam, żeby kiedyś w razie czego ją je zużyć. O, widzę, że jeszcze jedna aplikacja, o której zapomniałam, czyli Photoroulette. To jest taka śmieszna aplikacja do grania ze znajomymi. Możecie właśnie stworzyć swoją grę i później gracie ze znajomymi, wyświetlają się zdjęcia z waszej galerii i musicie zgadnąć, kogo są to zdjęcia. Jest to całkiem śmieszne, czasami wyświetli się jakiś przypałowy filmik albo zdjęcie, ale <laughs> bardzo Wam polecam tą grę, jak siedzicie ze znajomymi, nie wiecie, co ze sobą zrobić. To jest to całkiem fajne właśnie urozmaicenie. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja się przed Wami tutaj trochę otworzyłam, pokazałam mój telefon. Kilkukrotnie już o to prosiliście, żebym właśnie taki film zrobiła, więc myślę, że spodobało Wam się takie coś innego, coś niekoniecznie o takiej mamowej tematyce, czy naszej takiej życiowej. I mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki! Pa, pa!